Dzisiaj w Nocnych Światłach cykl Na budowie relacji, a w nim męskie pytania o miłość, czyli co dzieci powinny widzieć u rodziców. Pomogą nam odpowiedź na to pytanie znaleźć nasi eksperci, którzy są współtwórcami cyklu Na budowie relacji, mediatorzy i pedagodzy z Fundacji Międzypokoleniowa Akademia Rozwoju, Beata Janowska, witam cię serdecznie, dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam serdecznie.
I Bogdan Janowski, równie serdecznie witam.
Dobry wieczór.
Mamy obraz rodziny. Każda rodzina chciałaby być zdrowa, szczęśliwa i mieć dobre relacje. Ale też każda ma swoją receptę na to. I właściwie, jeżeli chce być zdrowa, to oczywiście pewne ogólne reguły są, ale każda rodzina ma jakąś swoją tradycję i ustala własne zasady i standardy, które powinny kierować zachowaniem. Ale tutaj, skoro odnosimy się do dzieci, no to właśnie tym zachowaniem dzieci, ale te relacje w rodzinie też wiadomo, że idą od góry. No więc te relacje też powinny być małżeńskie odpowiednio ułożone, żeby dzieci widziały, do czego mają dążyć. Reguł zazwyczaj jest jakoś kilka, one są czasami nazwane, czasami nie znam takiej rodziny, gdzie są na przykład pewne reguły wypisane na ścianie w salonie, że na przykład nie mówi się, nie przeklina się w tym domu, nie używa się osądów, nie ma tego, co szeroko pojętym teraz znaczeniu nazywa się mową nienawiści, nie ma obgadywania i tak dalej, i tak dalej. Ale jest jeszcze wiele innych reguł, którą powinni się kierować rodzice. Ale dzisiaj będziemy szczególnie mówić o mężczyznach, szczególnie o tych, których nazywamy ojcami, bo nimi są, ale chciałoby się, żeby byli dobrymi i skutecznymi. I jaką regułą powinien kierować się właśnie dobry i skuteczny ojciec, by na pierwszym miejscu była jego żona i matka jego dzieci. Żeby tak było, no to trzeba, żeby ten mężczyzna widział, że wiele rzeczy, które przynoszą radość jego żonie, jego kobiecie, to, co daje jej szczęście, poczucie bezpieczeństwa, komfort, radość, to, co na niej jest szacunkiem, właśnie to jej będzie dawać i tego będzie uczyć swoich dzieci. No właśnie, bo tutaj dzisiaj będziemy o tym mówić. Będziemy mówić o tym, jak te pytania o miłość, o sposób wyrażania tej miłości, o sposób przekazywania, o te języki miłości, które dzieci będą widzieć, którymi oby nasiąkali.